Ethereum już na dobre przebiło swoje ATH i wygląda naprawdę, naprawdę byczo. Ludzie wypłacają pieniądze z giełd. Bank of Singapore twierdzi, że Bitcoin zastąpi złoto jako sposób przechowywania wartości. Michael Saylor jednocześnie twierdzi, że FUD tetherowski nie zaszkodzi Bitcoinowi, a kolejny fundusz będzie walczył o ETF bitcoinowy. Cześć, z tej strony Mike, witam Was w Kryptonewsach Light. Jak zwykle zapraszam na wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. A na końcu podsumowanie, licytacje ruszyły, konkurs ruszył. Zaczynamy już standardowo od bitcoin.pl.org. Tomasz Sawczak, masowe wypłaty Ethereum z giełd. Odpływ Ethereum z giełd kryptowalut trwa od połowy chyba stycznia. Tak przynajmniej zobaczcie, Alex Saunders, założyciel Nugget News, napisał na Twitterze, że 22 stycznia nastąpił największy odpływ ETH z giełd. Sanders napisał, że w ciągu zaledwie godziny wypłacono 659 tysięcy ETH. Oczywiście ETH dzisiaj nam tu bardzo ładnie, słuchajcie, 1378, był strzał, było ATH. Wszystko wygląda tutaj dosyć nieźle, giełdy odpływają, dodatkowo można by było sobie zajrzeć. Muszę sprawdzić tylko, gdzie ja mam ten kontrakt Ethereum 2.0 zapisany. Mam tutaj. Otwieram sobie tutaj Ethereum 2.0. Słuchajcie, już jest 2,8 miliona Ethereum, prawie 2,830, prawie 2,831 Etherów jest na kontrakcie Ethereum 2.0. To też wpływa na cenę. I jeszcze raz bitcoin.org. Gruby news. Bank of Singapore. Bitcoin może niedługo zastąpić złoto jako środek przechowywania wartości. Jest mało prawdopodobne, aby prywatne waluty cyfrowe zastąpiły waluty rządowe jako prawny środek płatniczy, ale mogą częściowo przejąć rolę aktywów ochronnych, takich jak złoto, tak donosi The National News. Po pierwsze, inwestorzy potrzebują zaufanych instytucji do bezpiecznego przechowywania walut cyfrowych. Po drugie, płynność powinna znacznie wzrosnąć, aby obniżyć zmienność do akceptowalnego poziomu. Oczywiście Bitcoin musi najpierw wzrosnąć. Oczywiście Bitcoin z 4 do 40, później do 30, teraz 34. Dosyć ciekawe. Przechodzimy sobie dalej. Komparik.pl, Arkadiusz Jóźwiak. Nie krzywdzisz Bitcoina realizując zyski, uważa Cezary Graf. Jego zdaniem to właśnie nie realizując zysków karmi się okrutnego demona chciwości. Można się z tym zgodzić, tylko pytanie, skąd, niech każdy ma swój pułap zysków oczywiście ustawiony samodzielnie, bo oczywiście wszyscy mówili, że 20 tysięcy, 25, a było 42. No ale zyski oczywiście trzeba realizować, no i stwierdzenie kryptowaluty zostaną zgaszone jak kiep.
Chyba jakiś kmiot to pisał. Przechodzimy sobie dalej. Michael Saylor wierzy, że FUD teterowski nie ma znaczenia i nie może zatrzymać bitcoina. <clears throat> Chodzi oczywiście o niepewność otaczającą Tethera, czy jest pokryty, czy nie ma. Sprawa sądowa się toczy, a Michael Saylor z MicroStrategy twierdzi, że to nie zaszkodzi bitcoinowi. Bitcoin robi swoje. Pytanie, czy Tether napędza ten rynek? Rozmawiałem z firmami, które mają setki miliardów dolarów. Przynajmniej 10 z nich kupują w ostatnim czasie Bitcoin, 500 milionów, bitcoina za 500 milionów lub więcej. Wszystkie przelały gotówkę na regulowane giełdy. Wtedy kupują bitcoina i idzie do cold storage. No. Bardzo mocno tutaj Michael Saylor działa. Oczywiście kręgu wariatu tam się już do niego tam dopytuje i tam swoje różne mądrości wypisuje. Przechodzimy sobie dalej. Reserve Bank of India bada możliwość cyfrowej waluty. Proszę bardzo. Słuchajcie, rząd i regulatorzy są zarówno sceptyczni, jak i tutaj patrzą takie apprehensive, czy takie próbują pojąć tak, jeśli chodzi o kryptowaluty. I okazuje się, że badają Reserve Bank of India, który jeszcze niedawno zakazał kryptowalut, Sąd Najwyższy cofnął, bada taką możliwość, żeby stworzyć cyfrową rupię. I słuchajcie, zobaczcie, zgodnie z raportem, że wzrosła bardzo dużo ilość cyfrowych płatności w kraju z 12,5% i 43,3% zwiększeniem wolumenu, a także 22,5% wolumny i 43% wartość transakcji od 2011. Dlatego badają taką możliwość. No wiadomo, chodzi o kontrolę nad pieniądzem. Tak? Nie da się walczyć, to trzeba stworzyć coś swojego. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, Rothschild Investment Corporation zwiększyło swój udział w GBTC i rośnie instytucjonalna adopcja. GBTC, czyli oczywiście Grayscale, ten Institutional Investment Manager, czyli to jakiś tam zarządzający inwestycjami instytucjonalnymi, posiada 30 454 udziały w Grayscale GBTC, to jest ten fundusz bitcoinowy, zgodnie z raportem złożonym do SEC-u. Także zwiększony został ten udział. Także zobaczcie, w poprzednim takim raporcie w październiku firma posiadała 24 500, 24 500 tych udziałów. No i teraz co się dziwić, jeżeli patrzymy sobie na Grayscale Bitcoin Trust, że tam w ciągu 24 godzin nic się nie zmieniło, ale zobaczcie, w ciągu 7 dni oni dokupili 30 tysięcy bitcoinów. Oni już mają 646 tysięcy bitcoinów. No co się dziwić, że tutaj ten udział cały czas rośnie. Zaraz kolejna firma, zaraz będzie kolejna. Przechodzimy sobie dalej. Ripple przeprowadziło najdroższy program lobbujący, lobbystyczny w 2020 roku. Oczywiście płaciło za to Ripple Labs. I chodzi o to, lobbowali oni, aby zmienić podejście i traktowanie kryptowalut, jeśli chodzi o prawa dotyczące papierów wartościowych. Zobaczcie, program lobbujący przewyższył inne programy w kryptoprzemyśle. Co tu jeszcze można powiedzieć? Zobaczcie, wydatki Ripple'a oczywiście na jakieś tam te podane są, 690 tysięcy dolarów <laughs> w tym czasie, to że porównanie. Facebook wydał 5 milionów dolarów w czwartym kwartale, żeby tutaj nie było wątpliwości. No ale tutaj dosyć mocno oni lobbowali. No i chodzi o to, żeby zmienić. Pytanie tylko, czy Ripple wygra w sądzie. No zobaczymy, zobaczymy. Ja bym się nie zdziwił, gdyby wygrało. Przechodzimy sobie dalej. Bitkub wysłał ulepszony plan do tajskiego SEC-u i przywraca trading. Oczywiście regulator zawiesił giełdę ze względu na jakieś problemy, a także ekstremalne jakieś skoki wolumenu. Nowy dokument został złożony i generalnie giełda już działa. Przewidują oni 600%, czy przewidzieli 600% wzrost w 2020 roku, który tak naprawdę był 1000%. Tak przewidują 1000% wzrostu, czyli razy 100, nie, razy, dobrze mówię, razy 100, gdzie tam razy 100, razy 10, tak? Razy 10 w 2021 roku. Przechodzimy sobie dalej. Grayscale składa dotację w wysokości 1 miliona dolarów do CoinCenter i oczywiście twierdzi, że będzie przekazywać więcej oczywiście tych środków. Grayscale wierzy, że mogą zbudować sukces na bazie tej krakenowskiej, tego programu krakenowskiego Donate and Match. Program działa od 2018 roku. 1 milion dolarów do CoinCenter. To jest jakaś grupa adwokacka z Waszyngtonu, z dystryktu Columbia. I wierzą oni, że pozwoli to jakiś tutaj, zobaczcie, foundational knowledge of the industry, czyli zwiększyć wiedzę na temat tego przemysłu kryptowalutowego. I oczywiście chcą oni tutaj więcej przekazywać środków, dodatkowy nawet 1 milion dolarów.
Grayscale, zobaczcie tutaj Donate and Match, program stworzył Kraken, giełda zebrała ponad 3 miliony dolarów dla właśnie Coin Center już w 2018 roku. Jest to 2 miliony dolarów od samego Krakena. I zobaczcie, Coin Center gra kluczową rolę, jeśli chodzi o problemy jakieś tam advocating for issues that affect our ecosystem, czyli tutaj bycie, mówienia głośno, bycie adwokatem tych problemów, które są tutaj, dotyczą naszego ekosystemu. No, kasa płynie strumieniem. Przechodzimy sobie dalej. Krypto long i short. Nie, Bitcoin nie był odpowiedzią na kryzys finansowy. Pomimo zbiegu czasu, to jednak w tym artykule pani czy pan, nie wiem kto, no nie, to jest Noel, pani chyba, tak? Noel Acheson twierdzi, że Bitcoin nie jest odpowiedzią na kryzys z roku, <clears throat> kryzys 2008 roku. Dlaczego? Dlatego, że Satoshi Nakamoto rozpoczął pracę na początku 2007 roku, gdy tutaj nie było, tak? Nie było żadnego kryzysu. A można sobie przeczytać artykuł, nie będę go wam tutaj spoilerował. Przechodzimy sobie dalej. Maraton, słuchajcie, dokonał 150-milionowo dolarowego zakupu bitcoina ze swojego skarbca, z rezerwy skarbowej. Marathon Patent Group, to jest firma na Nasdaqu, zakupiła 4812,66 bitcoina i to jest 150 milionów dolarów. Oczywiście tutaj musieli złożyć oficjalny raport do NYDIG, czyli to jest to. Nie, co ja tu opowiadam głupoty, nie, NY mi się, DFS mi się pomyliło. NYDIG to jest oczywiście firma zdedykowana Bitcoinowi. Przy pomocy tej firmy dokonano tego zakupu. Kupując 150 milionów dolarów w postaci bitcoina, przyspieszyliśmy proces budowania Maratona w to, co wierzymy, będzie tutaj wyborem inwestycyjnym tak de facto dla indywidualistów, a instytucji, które szukają otwarcia się na nowe klasy aktywów. Wierzymy również, że trzymanie części naszego skarbca w bitcoinie zadziała długoterminowo bardzo dobrze, będzie to dobra strategia, lepsza niż trzymanie amerykańskich dolarów. I myślimy podobnie, myślimy dalekowzrocznie, tak jak MicroStrategy. No proszę bardzo, kolejny gracz. Przechodzimy sobie dalej. Charles Hoskinson wierzy, że jedna osoba pasuje do profilu Satoshiego Nakamoto i tym człowiekiem podobno jest Adam Back. Bardzo głośno mówiłem o tym i szybko myśląc, nie ma to znaczenia, ale najprawdopodobniej jest Adam Back. Jeżeli popatrzysz na te dowody, Occam's Razor pasuje Occam's Razor? Co to jest za określenie? Zobaczcie, nie ma żadnej mistyczności na magii, ale pasuje do tego profilu. Szukasz kogoś, kto ma 40 do 50, miał 40-50 lat, gdy stworzył Bitcoina w 2008 roku, to oczywiście pasuje do Adama. Edukacja w języku angielskim, gramatyka, wszystkie te rzeczy, odpowiedni computer background, czyli tło, doświadczenie w komputerach, wszystko, czego szukasz. No, także, no, tak powiedział tutaj pan Charles Hoskinson. Craigu tam już gul skoczył. Przechodzimy sobie dalej. Nowy krypto porad, nie porady, tylko zasady, może nie zasady, guidance, czyli pewne przewodniki dla amerykańskich banków. To są, zobaczcie, watershed moment for the industry, tak twierdzi CEO Circle Jeremy Allaire. Watershed moment, jakiś znaczący, tak? Przypływ, tak, watershed? Co to jest watershed moment? Aż sobie sprawdzę, bo to są coraz ciekawsze te określenia. A mimo tego, że człowiek zna ten język angielski, to watershed moment, idiom, o, to jest idiom, proszę bardzo. Co to jest idiom? Pojawił się w XIX, w 1800. Jest to oczywiście, no dobra, watershed moment. Water, jest punkt zwrotny, a, to jest turning point, tak, jeśli chodzi, no, czyli watershed moment. Zawsze coś nowego można się nauczyć. Czyli chodzi o to, że OCC pozwoliło bankom używać stablecoinów, opublikowało, mogą używać i tak dalej. No i ten pan twierdzi, że to jest przełomowa sytuacja i banki będą zaczynały używać stablecoinów. No miejmy nadzieję, że nie na Ethereum, bo przesłanie Tethera będzie kosztowało 1000 dolarów za jedną transakcję. No banków może to nie ten, no ale na Tronie to już lepiej działa ten Tether, ale może jakiś innych będą używali. Zobaczymy, czy to jest takie przełomowe. No na pewno jest to dobry krok w kierunku adopcji. Przechodzimy sobie dalej. Nacisk na ETF Bitcoina podgrzewa się, rośnie, podczas gdy Valkyrie Digital Assets wypełnia wniosek o stworzenie ETF-u, czyli ETF Bitcoina został po raz kolejny złożony do agencji SEC, czyli US Securities and Exchange Commission. Firma inwestycyjna Valkyrie Investments złożyła wniosek właśnie, aby stworzyć tak zwany Valkyrie Bitcoin, Valkyrie właściwie Bitcoin Fund na nowojorskiej giełdzie. Dokument ujawnia, że Coinbase Custody Trust Company LLC będzie działało jako custodian tego proponowanego ETF-u.
No, cóż mogę powiedzieć. ETF był chyba tematem dosyć gorącym w 2019, o ile dobrze pamiętam. Było tych wniosków o ETF-ów, było wiele, gówno z tego wyszło. Zobaczymy, czy teraz będzie inaczej. No ale jeżeli by to weszło, to Bitcoin może jeszcze podbić 1.0. Przechodzimy sobie dalej. Coinbase twierdzi, że instytucje dopiero zaczynają wpompowywanie swoich pieniędzy w Ethereum, w przeciwieństwie może jako dodatek do kupowania Bitcoina. Tak? Dlatego te Ethereum coraz bardziej, coraz lepiej nam to wygląda. Chodzi oczywiście o klientów instytucjonalnych. W 2020 roku kupowali głównie Bitcoina, a teraz oczywiście zaczynają pompować kasę w Ethereum. A za chwilę, słuchajcie, zbliża się nie ETF, tylko kontrakty na CME, na Ethereum. To też może spowodować wzrost ceny. Będziemy obserwować, jak na razie Ethereum 1378 dolarów i 70, 1375, 49, ATH było 1449. No jeżeli weźmiemy sobie 30 dni, to oczywiście gdzieś tutaj chyba, chociaż papryka chyba ATH, nie, 25 stycznia, czyli papryka nam podaje, że gdzieś tutaj mieliśmy w tej okolicy przed chwilą, dosłownie ATH dzisiaj. Bardzo, bardzo fajnie. No i teraz, który tutaj dalej? Tether, wolumeny na Tronie znacząco urosły. Oczywiście Tether jest i na Omni, i na Tronie, i na Ethereum, i na Bazuce, i na Świniolisie, i na czym się to tam jeszcze da. I okazuje się, że zobaczcie, 1,3 miliarda Tetherów na Omni, a 14,7 miliarda na Ethereum. Na Tronie jest około 9 miliardów USDT. Zobaczcie, na EOSie jest, na Liquidzie, na SLP i na Algorandzie, proszę bardzo. 60% wszystkich Tetherów jest na Ethereum, ale 36% jest na Tronie. Oczywiście Tron pozwala na dużo tańsze i szybsze transakcje. No każdy, kto używał Trona, doskonale o tym wie. I rośnie to zapotrzebowanie. No jeżeli sobie spojrzymy teraz na opłaty na Ethereum, na Gas Trackerze, no to słuchajcie, 2,33, a to jest za gołe Ethereum. Jak próbujecie przesłać jakiś kontrakt, będzie więcej. Także szkoda gadać. Przechodzimy sobie dalej. Senator Gaspari. Banujemy bitcoina we Włoszech. Propozycję zbanowania bitcoina wypuścił Maurizio Gaspari i włoski senator. Powiedział to w swoim tweetie i opublikował to tutaj po tym, jak pojawił się raport w sobotę w popularnej show telewizyjnym Striscia la Notizia. To jest satyryczny program i oczywiście, czy Bitcoin jest dobrą inwestycją? Bitcoin jest niebezpieczny i powinien zostać zbanowany. I oczywiście, czy może on odnieść sukces w zbanowaniu Bitcoina? Jedynie co banana, to dostanie w głowie banana, a nie tam bana na Bitcoina. Szkoda gadać, nawet nie będę komentował tego gówna. Przechodzimy sobie na nowe ATH do Ethereum. Tak, słuchajcie, jest nowe ATH.
CoinMarketCap podaje 1467,78, CoinGecko 1459,93, a CoinPaprika podaje nam 1449,64, a więc mamy nowe ATH na Bitcoinie. ATH podobieństwa z rokiem 2018, 2000 dolarów za ETH. W tym miesiącu mało prawdopodobne, ale w lutym to może i 3 będzie. Oczywiście nie porada finansowa, niech Was tego nie boli głowa. Przechodzimy sobie dalej. Burmistrz Miami zatrudnia, zobaczcie, pierwszego CTO w mieście, tak, <laughs> City's First CTO, pierwszy Chief Technological Officer, jeśli chodzi o fintechy, a także kryptowaluty, Saif Ishuf, wiceprezydent, który tu ma zaangażowanie we Florida International University, będzie pierwszym CTO. Francis Suarez jest to oczywiście kryptoprzyjazny burmistrz Miami, zatrudnił pierwszego CTO, wybrał sobie właśnie tego Saifa Isufa, wiceprezydenta, Vice President of Engagement for, to jest, nie wiem, jak to dokładnie nawet przetłumaczyć. I oczywiście chodzi tutaj o to, już była taka informacja, to Pompliano, o ile dobrze pamiętam, mówił o tym, aby część kasy przechowywać w rezerwie. A CTO będzie patrzył, jak tu wejść w krypto i tak dalej. Miami bardzo fajnie, bardzo ładnie, bardzo nadzwyczajnie. Przechodzimy do ostatniego newsa dzisiejszego dnia. Sieć czajnika rozwija się 143% szybciej niż 3 miesiące temu. Wzrost niedawno ATH. No i cóż można to powiedzieć? Tak wynika z analizy opracowanej przez zespół firmy Santiment, która wykazała, że dzienna liczba nowo utworzonych aktywnych adresów jest o 143% wyższa niż kwartał temu. Także więcej osób czajnika kupuje i w nim fajną wodę gotuje. Tak to wszystko wygląda. Czy czajnik ma jeszcze miejsce do wzrostów? Jak będzie Bitcoin rósł, to wszystko będzie miało miejsce do wzrostów. Chociaż czajnik wielokrotnie się z tego wybijał. A teraz przechodzimy sobie do podsumowania. Słuchajcie, jeśli chodzi o podsumowanie, to za chwilę Wam pokażę, tylko sobie tu przygotuję, bo całkiem nieźle się z tym czuję, nawet nie czuję, jak rymuję. Pokażę Wam na moim kanale, co się wczoraj działo. Słuchajcie, jeśli chodzi o to, co się działo na kanale, to w takim wypadku przechodzę na ten ekran z powrotem, wchodzicie na kanał i wczoraj była kryptowalutowa niedziela z Mike'iem, była gościem Silver Star z kanału Silver Star Srebro kobiecym okiem. Także wchodzimy tutaj, słuchajcie, i teraz tutaj są licytacje. Słuchajcie, licytujemy trzy rzeczy. Wątek licytacyjny numer 3, srebrna moneta. Słuchajcie, zobaczcie, cena zaczęła się, ja dałem dwie stówki, zaraz będę podbijał spokojnie. Już cena doszła 875, już 900 dał Bagiński Daniel. Dzięki bardzo, bardzo fajnie. Druga licytacja. Schodzimy sobie troszeczkę niżej.
ERC 721 token oczywiście. Ktoś już podbił do 175, to już było 150. I oczywiście trzecia licytacja, książka. Widzę, że Daniel tu 200, słuchajcie, mamy 230 plus 175 to jest 300, 300, 405, 405 i dodatkowo jeszcze mamy 400, 900, to 1305 zł już żeśmy rycerzowi Mikołajowi nazbierali. Możecie oczywiście skarbonkę Krypto Narodu wesprzeć tutaj. Nazbieraliśmy w skarbonce już 500. Słuchajcie, to wszystko, ja tego nie muszę, to automatycznie, ja ustawiłem 5000. Automatycznie to jest przekazywane, ja oczywiście też tu wrzucę za chwilę to, żeby nie było, nie? Automatycznie jest przekazywane, a jeżeli ktoś już nie chce bezpośrednio żadnych skarbonek i tak dalej, to bezpośrednie wsparcie jest tutaj. Słuchajcie, zobaczcie, nie jest źle, bo jest 46% zebrane, ale jeszcze brakuje sporo. Jeszcze brakuje sporo. Słuchajcie, jeśli chodzi o to dziecko, to jest to Mikołaj, jest to dziecko pracownika firmy Software Hut, to jest ta firma, która nam bezpłatnie udostępnia na Kryptostock salę. Bezpłatnie, nie brali nigdy od nas kasy, więc ja się na maksa w to zaangażowałem. Na Facebooku jest grupa na przykład licytacje rycerza Mikołaja, można sobie coś fajnego licytować. Ludzie od serca wrzucają tam, może ja postaram się wam to pokazać, bo ludzie po prostu od serca wrzucają licytację rycerza Mikołaja. Już ja w to wchodzę, słuchajcie, jest taka grupa licytacje rycerza Mikołaja i tu wchodzicie i można normalnie różne rzeczy licytować. Ludzie tu sobie pomagają, zachęcają i tak dalej. Jakieś pierdoły nawet wrzucają, świeczki, 3 sztuki i tak dalej. Słuchajcie, można lajkować, nawet jeżeli ktoś nie chce kasy. Ja rozumiem, że nie każdy może, każdemu potrzeba. Ludzi potrzebujących w Polsce jest naprawdę bardzo wiele i to jest najsmutniejsze, że takie cholerstwo przez taki cholerny, socjalistyczny rząd i taki zasrany NFZ po prostu nie są finansowane te leki. 9 milionów, ile tych dzieci jest w Polsce? 20? To zamiast dać kasę Toruniowi, daj dzieciakowi z SM-owi. No kurde, no ludzie. Szkoda gadać po prostu. Kiedy to bandyctwo popędzą po prostu? Polska to piękny kraj, ale ludzie, jak to mawiał marszałek Piłsudski. Dobra, aż się uruchomiłem. Także jak mówiłem, wczoraj był live, wcześniej był też oczywiście Kryptosteron, wywiad z Patrykiem Kępińskim, nie Kampińskim, wiem, że się tam przejęzyczyłem, tylko Kępińskim z kanału Kryptoraport. A teraz postaram się, Sylwestra niestety wczoraj na live nie było, a teraz się postaram, kolejne filmy wpadają na kanał. Za chwilę kolejne, jak kryptowaluty, jak zacząć. Słuchajcie, właśnie, to może wrócę teraz tutaj jeszcze do jednej rzeczy, żeby wam pokazać na kanale. Jeżeli wrócimy sobie do mojego kanału i muszę wam pokazać jeszcze to okienko.
No to jest naprawdę.
Dobra, nie pierdziel tutaj. Wchodzicie sobie w playlisty. Ja wam założyłem stosunkowo nową playlistę, która nazywa się... Gdzie jest ta playlista? Bitcoin White Paper, prawo Kryptosteron. Gdzie to jest? Kryptowaluty, jak zacząć powinno być. No i gdzie jest ta krypto? Bo to jest takie sortuj według Ostatnio dodany film. Jakoś nie pokazuje wszystkich playlist. No gdzie jest kryptowaluty, jak zacząć? Jestem ślepy albo głuchy. O, tutaj. Kryptowaluty, jak zacząć. Słuchajcie, tu jest film, bo tu ja wam powrzucałem różnych filmów. Zobaczcie, tutorial dla początkujących, portfele od A do Z. Zobaczcie, tu jest o portfelach. Tu jest na przykład Masternody, jest jeszcze gdzieś pierwszy film z tej krypto dla odpornych, jeszcze nie wrzuciłem do playlisty. Naprawdę dużo rzeczy jest. Także ja teraz wrócę z powrotem, bo pierwszy odcinek był oczywiście kryptowaluty, jak zacząć, lekcja, pierwsze portfele. Wrzucę wam teraz o bezpieczeństwie. Te wszystkie Google Authenticatory i tak dalej, i tak dalej. Co się czaisz, ty gamoniu? Co się tak tu szczerzysz, nie? Ej, napompowany. Sytuacja napięta jak plandeka w żuku. Dobra. Wczoraj było bardzo wesoło. Bardzo, bardzo wesoło. Już widzę, że mi dźwięk się rozjechał. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo przesterów. Będę musiał pewnie zmniejszyć ten dźwięk, no ale zobaczymy. Oczywiście nie, no dźwięk tutaj, o co tu chodzi? Dlaczego się tak dźwięk rozjechał? Zrobię sobie start. Dobra, może teraz będzie lepiej. No może nie będzie złego dźwięku, nie będzie przesterów. Mam nadzieję, że nie. Jeżeli były, to was przepraszam. Słuchajcie, oczywiście podoba się, co robię, łapa w górę. Przypominam, że na Kryptonarodzie, podejrzewam, że gdy oglądacie ten film, bo ja ustawiam premierę na 21:30, żeby się zaczęła, to na Kryptonarodzie pojawiło się pierwsze zadanie. Pierwsze zadanie będzie banalnie proste odnośnie właśnie live'a. Wejdź, daj łapkę w górę, odwiedź stronę Mikołaja, jeżeli masz możliwość wpłać, to nie będzie wymagana żadna wpłata absolutnie. Po prostu odwiedź, jeżeli ktoś ma ochotę, to wesprze, to jest bonus taki. Powiem w ten sposób. Konkurs, w którym jest do wygrania 5 nagród, 2 trezory T, 1 Trezor One, 1 Ledger Nano S i dysk SSD 128 GB. Wróbelki ćwierkają, że w niedługim czasie na wygrania na kanale Mike Satoshi będzie do wygrania Playak 5. Ale to tak na razie wróbelki ćwierkają. Nie zaprzeczam, nie potwierdzam. Ćwierkają wróbelki od samego rana. Wódka podrożała, Marysiu kochana. A Marysia na to śmieje się wesoło. Nakupiłam cukru i pędzę do domu. I tym optymistycznym akcentem oczywiście wpadajcie na Silver Star Srebro Kobiecym Okiem, wbijcie suba, wbijmy dziewczynie 2000 subów, niewiele brakuje. A jak ktoś nie da suba, to nie jest to dla niego chluba. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.